Warren Buffett urodził się 30 sierpnia 1930 roku w Omaha w Stanach Zjednoczonych. Jego ojciec był z zawodu maklerem, co wpłynęło mocno na zainteresowania Warrena. W wieku 12 lat jego rodzice zdecydowali się o przeprowadzce do Waszyngtonu, gdzie nastoletni Buffett znalazł już pierwszą pracę i zaczął roznosić gazety. Jako 14-latek po raz pierwszy zainwestował, kupił działkę o powierzchni 40 akrów w Nebrasce, którą później wydzierżawił. Cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Marcin Podlacki, zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka na moim kanale. Tym razem porozmawiamy o Warrenie Buffetcie i jego inwestycjach, bo zgodnie z ostatnimi informacjami Warren Buffett decyduje się na zmianę swojej strategii i próbuje równoważyć swój portfel, równoważyć poprzez redukcję niektórych walorów, a niektórych nawet całkowitą sprzedaż, całkowite wyzbycie się ze swojego portfela, a zakup innych aktywów, które spółki wybiera Warren Buffett, które sektory jego zdaniem mogą radzić sobie lepiej od szerokiego rynku. O tym w tym materiale. Po kilku słowach wstępu na temat Warrena Buffetta trzeba powiedzieć jasno, to ikona, ikona światowych inwestycji. Mając na uwadze olbrzymie stopy zwrotu, które regularnie są generowane przez m.in. Berkshire Hathaway, którym Warren Buffett zarządza, możemy śmiało powiedzieć, że jest to ikona godna naśladowania. Oczywiście każdy ma swój własny rozum i decyzję podejmuje samodzielnie, no niemniej jednak, jeżeli ktoś śledziłby inwestycje Warrena Buffetta i kopiował pewne ruchy, myślę, że wyszedłby na tym naprawdę dobrze. Oczywiście ktoś powie, że no ale wyniki są nie do osiągnięcia, bo po pierwsze Warren Buffett zarządza olbrzymim kapitałem, nie do osiągnięcia dla zwykłego śmiertelnika, a po drugie o wszystkich decyzjach Berkshire Hathaway inwestorzy dowiadują się też, co by nie mówić, z opóźnieniem. Trochę jest w tym prawdy. Niemniej, po pierwsze, stopy zwrotu możemy generować w zasadzie z każdego poziomu gotówkowego. Jeden inwestor może mieć zainwestowane 10 tysięcy, inny może mieć zainwestowane 10 milionów, a inny może mieć zainwestowane setki miliardów złotych. To nie ma znaczenia. Chodzi o to, żeby ta regularność się pojawiła, no i żeby po prostu nasz portfel, nasz kapitał zarabiał. A jeżeli chodzi o to opóźnienie, no też oczywiście jest w tym trochę prawdy, ale jednak inwestycje Warrena Buffetta to inwestycje długoterminowe, dlatego też czy my zdecydujemy się na zakup, sprzedaż z jakimś niewielkim opóźnieniem, nawet 1, 2, 3 miesięcznym, to aż tak mocno nie wpłynie to na stopę zwrotu, mając na uwadze, że niektóre walory trzymamy w portfelu na przykład 20-30 lat, to po pierwsze. A po drugie, mając na uwadze to, że nawet jeżeli jakieś ruchy się odbywają, no to w przypadku tych największych podmiotów to są zazwyczaj ruchy rzędu kilku procent, jeżeli chodzi o udział w portfelu Warrena Buffetta. Warren Buffett oczywiście zarządzający Berkshire Hathaway. Po wejściu na stronę główną Berkshire Hathaway ujrzymy stronę, która no nie jest kompletnie współmierna do tych naszych współczesnych czasów, jeżeli chodzi o poziom wizualnym, można tak powiedzieć. Tutaj kilka podpiętych między innymi linków i jest wiadomość od Warrena Buffetta, są wyniki Berkshire Hathaway, które możemy w raporcie śledzić, wiadomość, w której Warren Buffett pisze do inwestorów, że nie robi rekomendacji akcyjnych, ale może dać kilka rad, jak zarządzać swoimi osobistymi wydatkami. Nie będę tutaj całego tego czytał, natomiast tutaj przygotowałem dla Was tłumaczenie przy wykorzystaniu Google Translate. To jeżeli ktoś chciałby, to może sobie poczytać. Tam jest o ubezpieczeniach, o wydatkach też między innymi na dobra luksusowe. Możecie sobie zatrzymać i to wszystko przeczytać. I tutaj też wchodząc z tej strony możemy wybrać sobie zakładkę raporty, gdzie możemy też między innymi dokładne raporty spółki Berkshire Hathaway przeczytać. Ostatni raport to jeszcze ten za trzeci kwartał 2023 roku. Swoją drogą to jest bardzo ciekawe, jak wejdziemy sobie w zakładkę raporty, zobaczcie, jak to jest przygotowane, powiedziałbym, że wręcz archaicznie, kolorkami podkreślony pierwszy, drugi, trzeci kwartał z danego roku. No i też widzimy, że od 95 te wyniki są tutaj śledzone. Czekamy jeszcze na raport roczny. Oczywiście niebawem tutaj te dane zostaną zaktualizowane, ale nie o tym dzisiaj. Przechodzimy do inwestycji Warrena Buffetta. Przypominam o klikaniu kciuków w górę, subskrypcji na moim kanale. Zachęcam do zostawiania reakcji, komentarzy, bo to wszystko decyduje o naszych zasięgach. A jeżeli chciałbyś, aby te treści, które tutaj publikuję, wyświetlały się Tobie też na YouTubie, no to zostaw po sobie reakcję czy subskrypcję po prostu i będziesz miał gwarancję, że YouTube wyśle Ci powiadomienie, jak tylko nowe treści będą się pojawiać. Zapraszam do grupy Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj na Facebooku, gdzie codziennie dyskutujemy o giełdzie, tam już blisko 4,5 tysiąca osób i dodatkowo zachęcam do głosowania w konkursie Invest Cuffs. Jestem nominowany w dwóch kategoriach: Dziennikarz Ekonomiczny 23 oraz YouTuber Rynku 2023. Link w opisie do tego materiału jest dostępny. Przechodzimy do konkretów. No, jeżeli mówimy tutaj o dużym podmiocie, o Berkshire Hathaway, no to też to nie jest tak, że z dnia na dzień informacje o tym, co robi Warren Buffett, nam się pojawiają, czy też Warren Buffett nie wyświetla, można powiedzieć, gdzieś na Instagramie, TikToku czy popularnym Facebooku wyświetla, pokazuje tego, jakie transakcje wykonuje, tylko właśnie mamy informacje o tym z pewnym opóźnieniem. No i zgodnie z ostatnimi informacjami Buffett tnie udziały w technologicznym gigancie, chodzi o spółkę Apple. Nie jest to jakiś bardzo mocny ruch, ale jest on jednak widoczny ostatnio. Podobne transakcje obserwowaliśmy aż 3 lata temu, no i czyżby tutaj rzeczywiście coś było na rzeczy, czyżby tutaj ten aspekt technologiczny miał jakkolwiek już być nawet dla Warrena Buffetta, ten aspekt olbrzymiego wzrostu spółek sektora technologicznego już nieco taki, można powiedzieć, na wyrost i ta bańka już jest na tyle napompowana, że nawet Warren Buffett uważa, że to pora na redukcję i przeniesienie kapitału do innego sektora.
Kto wie, warto byłoby spytać też, tak jak kiedyś pytaliśmy naszego polskiego selekcjonera Leo Y, to teraz możemy spytać Warren Y. No i tutaj między innymi jedną z informacji, którą możemy doczytać, jest to, że Buffett decyduje się na dokupienie akcji wielkich koncernów paliwowych, drodzy widzowie, tak, wielkich koncernów paliwowych. Oczywiście mówimy tutaj o inwestycjach przede wszystkim na terenie Stanów Zjednoczonych, spółki notowane na co dzień na Wall Street. No niemniej jednak pewne tendencje są podobne na całym świecie i jeżeli widzimy, no załóżmy, pompującą się systematycznie bańkę technologiczną, no to będziemy zakładać, że spółki sektora technologicznego na całym świecie będą radzić sobie lepiej. Jeżeli tak to wygląda, jeżeli chodzi o sektor bankowy, no to liczymy na dobrą postawę banków, a jeżeli chodzi o spółki paliwowe, no to i paliwa i spółki paliwowe mogą być mocne, podobnie w przypadku surowców i tak dalej, i tak dalej. Moglibyśmy sobie tutaj, drodzy widzowie, to wszystko analizować. No i teraz pierwszy raz od 3 lat Berkshire sprzedaje akcje Apple, swojej największej i najbardziej wartościowej pozycji w portfelu. Jeżeli już tutaj mówimy o portfelu, to od razu sobie możemy spojrzeć, że rzeczywiście walory Apple to aż 50% Berkshire Hathaway, więc no, z jednej strony zmiana, ale z drugiej strony to cały czas olbrzymi udział. No i też tutaj kwestia dyskusyjna, bo ja niejednokrotnie też mówię Wam w programach o dywersyfikacji portfela, no a tutaj widzimy, że aż 50% walorów portfela akcyjnego Berkshire Hathaway to akcje Apple. No tych spółek jest oczywiście dużo więcej, bo jeszcze około 20, ale no mimo wszystko to nie jest takie pełne zrównoważenie, tylko jednak ten ciężar jest przede wszystkim na akcjach Apple. No i tu od razu istotna sprawa, gdyby nie to, no to pewnie nie byłoby aż tak łatwo z osiągnięciem tej bardzo regularnej, ale też wysokiej stopy zwrotu portfela akcyjnego. Bo jeżeli spojrzymy sobie na wartość portfela Berkshire Hathaway, no to widzimy, że w tych ostatnich latach ona dynamicznie, dynamicznie szła w górę. No i też, co by nie mówić, to między innymi zasługa akcji Apple, które radzą sobie, co by nie mówić, rewelacyjnie, bo jeżeli zobaczymy na notowania historyczne akcji Apple, no to widzimy, że po 2008 roku ten rajd nam się rozpędził, od tamtego czasu akcje wzrosły 90-krotnie, mniej więcej z powiedzmy 2 dolarów do 180, więc no ten wzrost jest bardzo, bardzo widoczny, choć akurat w ostatnim czasie pewnego rodzaju zadyszkę obserwujemy i po takim pionowym wręcz wzroście, mniej więcej od sierpnia 2023 kurs przebywa w takim ruchu, można powiedzieć, bocznym. Przypominam, że ten obszar tutaj, kiedy już ten wzrost nie jest aż tak widoczny, to jest właśnie ten czas mniej więcej czwartego kwartału 2023, kiedy dochodziło do sprzedaży akcji Warrena Buffetta, więc widać, że to zmniejszenie zaangażowania, no i też można powiedzieć, jeżeli chodzi o tego idola wielu inwestorów, te ruchy, też co by nie mówić, pewnie jakiś wpływ na inwestorów na świecie mimo wszystko wywarły. To wyniki Berkshire Hathaway.
zarządzanej spółki przez Warrena Buffetta. No i widzimy, że tutaj ten wzrost jest niesamowicie dynamiczny, a w ostatnich latach to wręcz praktycznie pionowy. Tu widzimy to nieznaczne cofnięcie, które miało miejsce przy okazji pandemii COVID. No i zobaczmy tutaj spadek powiedzmy 20-25%, ale jesteśmy już prawie o 100% wyżej niż przed pandemią, a od dołka mamy wzrost na poziomie grubo ponad 100% i to przy rosnących wolumenach w zasadzie od właśnie 2021 roku, więc tutaj też no, te wzrosty są naprawdę mocne i ta średnioroczna stopa wzrostu też jest mocno, mocno podciągnięta. Najlepsze akcje Warrena Buffetta w ostatnich 10 latach wygenerowały prawie 350% wzrostu przy około 180%, które wygenerował indeks S&P 500, czyli ten indeks, który zrzesza 500 największych spółek w Stanach Zjednoczonych i oczywiście skład jest na bieżąco modyfikowany. Ale wracamy jeszcze do inwestycji oczywiście. No i tutaj patrząc na sytuację, co takiego się zmieniło. Na koniec 2023 roku Buffett posiadał ponad 905 milionów akcji firmy Apple, których, drodzy widzowie, wartość to było ponad 174 miliardy dolarów. Tak o takim kapitale tutaj mówimy. No i tu patrząc jeszcze o kolejne pozycje, mieliśmy tutaj między innymi duży udział w Bank of America, American Express czy Coca-Cola. Tu Coca-Cola to jest prawie 7% udziału w portfelu. Bank of America widzimy 10%, American Express 8,2%, Coca-Cola 6,8%. No i wzrost udziału w dwóch koncernach paliwowych, do tego też już możemy przejść, a więc zakup ponad 15 milionów akcji Chevronu i prawie 20 milionów akcji Occidental Petroleum. Tak informuje raport ostatni, takie informacje możemy wyczytać. No i też ta pozycja na papierach to odpowiednio 14,4% i 8,7% na koniec kwartału. Akcje Chevronu były warte w sumie prawie 19 miliardów dolarów, no więc to też widzimy, że to jest raptem 1/10 powiedzmy z tego pakietu, który mamy na akcjach Apple, co jest też tutaj w miarę istotne, ale widzimy, że ten udział właśnie Chevrona między innymi tutaj jest coraz wyższy, no i też te spółki paliwowe już około 10, czy nawet nieco ponad 10% w portfelu Berkshire Hathaway mają. Tak jak obserwujemy pewne modyfikacje w indeksie S&P 500, gdy jedna spółka radzi sobie słabiej, inna lepiej, to też te wymiany mają miejsce. Oczywiście to są dużo bardziej aktywne wymiany niż choćby w przypadku naszego polskiego indeksu WIG20, no bo nie ma się co dziwić, no jednak to jest 500 spółek, tutaj tylko 20, więc aż tak duża ta zmienność nie jest.
No to jest to na pewno temat bardzo, ale to bardzo ciekawy. Drodzy widzowie, jak pewnie już zdążyliście mnie poznać w niektórych programach, wiecie, że jestem miłośnikiem słodkości. No i tutaj można powiedzieć, że podążam śladami Warrena Buffetta, bo on również tę słabość do słodkości ma. Niejednokrotnie widzieliśmy go między innymi trzymającego puszkę Coca-Coli, którą pewnie sobie popijał, chociaż są też takie informacje o tym, że to tylko i wyłącznie w kontekście takiego dodatkowego marketingu, z racji tego, że no jednak te prawie 7% akcji udziałów Coca-Coli w portfelu Berkshire Hathaway jest, natomiast no, Coca-Cola to jedno, ale też pamiętajmy o tym, że przeglądając ścieżkę tych inwestycji miliardera, jedną z jego ulubionych inwestycji jest słodki biznes See's Candies, który pomógł mu wygenerować stopę zwrotu na poziomie, uwaga, uwaga, 8000%. No i to jest właśnie to, też można się utożsamiać ze swoimi inwestycjami i wydaje się, że właśnie między innymi Berkshire Hathaway i Warren Buffett, który zarządza Berkshire Hathaway, trochę tak działa, czyli z jednej strony posiada w swoim portfelu aktywa, które jego zdaniem będą radzić sobie lepiej od szerokiego rynku, bo S&P 500 wyprzedza, ale też nie brakuje inwestycji w podmioty, no, które też wiążą się z jakimś hobby, zamiłowaniem, czy no, na przykład właśnie z preferencjami, w tym przypadku spożywczymi. I teraz możecie się w sumie zastanowić, czy kiedykolwiek myśleliście o tym, żeby inwestować w spółki, z których produktów na co dzień korzystacie, jesteście z nich zadowoleni, no i na przykład one poniekąd też wpływają na wasze codzienne życie, wasze, waszych bliskich czy waszych rodzin, bo przecież też otaczamy się przeróżnymi produktami, a w dobie dostępu do w zasadzie wszystkiego, no to i kwestia elektroniki, kwestia, nie wiem, stolarki, kwestia rzeczy spożywczych, no to mamy tego naprawdę dużo i no na przykład pytanie, czy jeżeli posiadacie, załóżmy w swojej pralni w domu, czy powiedzmy, no nie wiem, gdzieś w łazience pralkę, może suszarkę firmy Amica, to czy akcję Amica posiadacie w swoim portfelu? Jeżeli jesteście zadowoleni, no to w teorii nie byłoby, zadowoleni oczywiście z tych urządzeń, to nie byłoby w tym nic złego albo nic dziwnego, gdybyście w teorii mogli w akcje inwestować. No a na przykład może też być podobnie w przypadku samochodów. Jeżeli załóżmy od pokoleń wasza rodzina lubi, od pokoleń może trochę przesadziłem, lubi samochody marki Volkswagen, no to może jest to jakiś pomysł, żeby dorzucić akcję niemieckiego Volkswagena w ramach dywersyfikacji swojego portfela inwestycyjnego o różne kierunki inwestycyjne z całego świata. No właśnie, więc te zmiany mamy. Natomiast przechodząc jeszcze do inwestycji Warrena Buffetta, bo o nich chciałbym dzisiaj nieco dłużej porozmawiać, żeby też podsumować, można powiedzieć, portfolio tego pana. Pamiętamy, że nie tak dawno Warren Buffett inwestował w Japonii. No i tutaj największe japońskie holdingi zakupione w ostatnim czasie ustanawiają nowe historyczne szczyty. Zresztą sam indeks Nikkei 225 radzi sobie naprawdę rewelacyjnie i no w ostatnim czasie, podobnie jak zresztą inne duże indeksy, choćby S&P 500, Nasdaq Composite czy niemiecki DAX, czy francuski CAC 40 również historyczne szczyty ustanawiają. Tak również ta inwestycja w Japonii była dobrym, dobrym pomysłem. Tu aż prosi się, pewnie będziecie mieć takie pytania, może w komentarzach, może przy okazji innych materiałów, czy Warren Buffett nie ma planów inwestowania w Chinach, bo tam przecież niektóre spółki już skrajnie nisko wyceniane, a sam indeks też szoruje po dnie. No kto wie, kto wie, czy w najbliższym czasie takowe plany nie zostaną przez Warrena Buffetta podjęte. Wracając do redukcji, poza Apple mamy także wyprzedaż akcji Hewlett Packard. Myślę, że spółkę też możecie kojarzyć. Spółkę HP, której jeszcze przed rokiem były to udziały na poziomie całej tej dziesiątki największych spółek, największej inwestycji Warrena Buffetta. Sprzedaż 80 milionów akcji HP w czwartym kwartale, no i tutaj ścięcie pozycji o prawie 78%, czyli w zasadzie już można powiedzieć, że te akcje są kompletnie nieistotne i warte już mniej niż 1 miliard dolarów. Tutaj nawet redaktorzy z Bankiera napisali w cudzysłowie tylko 670 milionów dolarów, choć oczywiście jest to kwota, której no, pewnie wszyscy razem tutaj widzowie, gdybyśmy połączyli nasze portfele z całego życia, to pewnie nie uda nam się zarobić. Chociaż oczywiście wszystko jest możliwe. Kto nie marzy, kto nie stawia sobie tych planów, celów życiowych wysoko, no to też jest trochę ograniczony. Lepiej mieć gdzieś cel bardzo wysoko i przez całe życie do niego dążyć, niż stawiać sobie te cele jakieś takie bardzo przyziemne, łatwe do realizacji, bo później, jeżeli uda nam się dany cel osiągnąć, no to nie daje nam to aż tak dużej satysfakcji i radości, a tymczasem pokonywanie tych kolejnych kroczków to jest taka dodatkowa motywacja, która z dnia na dzień sprawia, że chce nam się wstawać, czy to prawą, czy to lewą nogą z łóżka i po prostu iść do przodu i realizować swoje plany. Ja przynajmniej tak w życiu mam, że jeżeli mam te cele, plany, to po prostu nieważne, że się nie chce, nieważne, że jest dużo innych zajęć, ale trzeba twardo dążyć do ich realizacji. Dodatkowo Berkshire Hathaway sprzedał ponad 30 milionów akcji Paramount Global i tutaj o 32% mamy redukcję udziałów. Przede wszystkim miała to być inwestycja w platformę streamingową Paramount Plus, którą pewnie kojarzycie. I tutaj jednym z planów była konkurencja z Netflixem, Disneyem czy Warner Bros. No niemniej jednak na razie to ta konkurencja to taka trochę niespecjalnie właśnie idąca w jednym szeregu. Słabo radzi sobie spółka W ciągu roku akcje spadły o 46%. No i są w wyraźnym trendzie spadkowym. No więc tutaj można powiedzieć, że Warren Buffett przyznał się do błędu, ale to też kolejna nauczka, którą powinniśmy wynieść z tego materiału, powinniśmy my wynieść, bo mówię też o sobie, nie tylko o Was jako słuchaczach, że nawet, widzicie, taka ikona jak Warren Buffett od czasu do czasu potrafi się przyznać do błędu i nie trzyma akcji nie wiadomo jak długo w swoim portfelu, tylko jeżeli widzi, że ta tendencja jednak jest spadkowa i no po prostu nie idzie i też te perspektywy nie są najlepsze, no to sprzedaje akcje i decyduje się na podjęcie innych inwestycji albo wyczekanie na kolejne inne sprawy. Warren Buffett ma 93 lata, a jego miejsce zgodnie z zapowiedziami przejmie Greg Abel. Z kolei najstarszy 69-letni syn Buffetta, Howard Buffett, zostanie prezesem niewykonawczym. W ostatnim czasie też no, byliśmy świadkami tej informacji bardzo smutnej. No, wieloletni współpracownik, ta prawa ręka Warrena Buffetta, Charlie Munger, zmarł i też z tego tytułu nagrałem taki odcinek na kanale, lekcje wynikające z tego całego życia Charlie'ego Mungera i pomyślałem, że po zakończeniu tego materiału, który teraz oglądacie, ja przypnę ten materiał gdzieś u góry, żebyście też mogli sobie jeszcze ten materiał obejrzeć, bo też uważam, że te nauczki, lekcje, które tam się pojawiają od Charlie'ego Mungera, są bardzo, bardzo istotne i przynajmniej powinniśmy o nich posłuchać, żeby jakkolwiek pewne rzeczy związane z inwestycjami poukładać sobie może jeszcze nieco lepiej w głowie. Buffett rządzi amerykańskimi parkingami dla ciężarówek i tutaj między innymi odkupiony pakiet akcji Pilot Travel Centers, jednej z największych prywatnych firm w Stanach Zjednoczonych. Po drodze Buffett wycofuje się z inwestycji w firmę płatniczą Stone CO, tak informuje spółka. Dodatkowo z akcji ubezpieczycieli Global Life czy Markel Corporation. Tu można powiedzieć, nawet przygotowałem jeszcze witrynę tej spółki, a Stone CO mamy tutaj. Oczywiście to też pokazuję, że każdy podmiot praktycznie ma z tych większych swoją stronę internetową, gdzie w bardzo prosty sposób możecie sobie wejść na przykład do relacji inwestorskich, tu akurat w przypadku Stone CO, czyli tej spółki, którą redukował Warren Buffett w swoim portfelu, i możecie sobie kluczowe metryki, dane finansowe prześledzić, żeby też jakieś ewentualnie decyzje inwestycyjne podjąć. Tu wartość portfela akcyjnego Berkshire Hathaway, bo też trzeba mieć świadomość, że to nie jest tak, że zawsze te inwestycje są dokonywane, można powiedzieć, pod korek i że tutaj Berkshire nie posiada żadnych wolnych środków, więc te zmiany w czasie, te niektóre spadki po drodze, z jednej strony mogą się wiązać ze spadkiem cen rynkowych, na przykład mamy spadek wywołany pandemią, ale to też może być tak, że po prostu mamy redukcję i niekoniecznie od razu ta redukcja musi się wiązać z tym, że jakby ta luka w portfelu jest zastępowana innymi akcjami. Miejmy tego świadomość w kontekście analizy wyceny właśnie portfela akcyjnego Berkshire Hathaway. No i teraz to jest bardzo temat ciekawy. Oczywiście cały czas tutaj będziemy obserwować, co tam dalej Warren Buffett przygotowuje. Czekamy też na kolejne informacje dotyczące jakichś potencjalnych inwestycji, bo już od pewnego czasu tych nie było, które z tych podmiotów Warren Buffett w swoim portfelu zbiera. No teraz ten sektor paliwowy przede wszystkim, znaczy teraz, no to jeszcze w 2023 roku, to nie jest tak, że te zakupy odbywają się, nie wiem, w styczniu czy w pierwszej połowie lutego 2024, ale no mimo wszystko widzimy, że ten kierunek taki, a nie inny jest kierunek właśnie inwestycji Warrena Buffetta. My oczywiście obserwujemy sytuację na rynku, przede wszystkim tutaj w Stanach Zjednoczonych. Miejmy tego świadomość, że choćby w skład Nasdaqa Composite wchodzi kilka tysięcy spółek, więc naprawdę jest w czym wybierać i to nie jest też tak, że jesteśmy jakkolwiek ograniczeni. Natomiast to, co ja mogę podpowiedzieć, to oczywiście kwestia dywersyfikacji portfeli, żeby mimo wszystko myśleć o tym, żeby poza polskimi spółkami dorzucać sobie też te zagraniczne, przynajmniej okresowo, jeżeli widzimy jakąś tendencję rynkową, ale warto obserwować te tendencje właśnie u liderów, u tych największych podmiotów, bo one mogą mieć bezpośredni wpływ na to, co dzieje się na rynku, nawet polskim, u nas lokalnie, jak to wszystko wygląda. Jeżeli widzimy, że poprawia się sentyment do energetyki, no to niewykluczone, że ten sektor może radzić sobie lepiej od szerokiego rynku, jeżeli chodzi o spółki nie tylko te ze Stanów Zjednoczonych, ale i te europejskie, choć tutaj również ta, powiedzmy, ta inna lokalizacja na mapie świata może mieć tutaj też znaczenie, bo jednak Europa to Europa, Stany Zjednoczone, Ameryka Północna to jednak Ameryka Północna, więc ten dystans jest niemały. Po drodze oczywiście, drodzy widzowie, jeżeli analizujemy wszystkie inwestycje, wszystkie opcje, możliwości, pamiętajmy o tym, że akurat teraz, kiedy oglądacie ten materiał, choć może będziecie oglądać ten materiał za rok, no, mamy dziś 17 dzień lutego <clears throat> 2024, rynki są na historycznych szczytach, więc no, też pytanie, czy już teraz inwestycje to dobry moment i czy nie będziemy bardziej przyglądać się na inwestycje Warrena Buffetta, ale w kontekście tego, czy nie zacznie on redukować na potęgę w szybkim tempie swoich inwestycji, bo to może być sygnał, że ciężkie czasy przed nami. Natomiast Warren Buffett nie spekuluje na rynku, on przede wszystkim inwestuje za pomocą Berkshire Hathaway, więc nawet jeżeli te zmiany się pojawiają, one mają charakter kosmetyczny i to nie jest tak, że Warren Buffett będzie się spodziewał kryzysu, to wyprzeda wszystkie akcje ze swojego portfela. Nie, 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 tak to nie działa. Zresztą też, tak jak pokazywałem Wam na wykresie choćby akcji Apple, co z tego, że jakieś kryzysy po drodze się pojawiały, kurs systematycznie idzie w górę i dla inwestora długoterminowego, no to właśnie te słabsze czasy mogą być miejscem do tego, żeby ewentualnie akcje nawet akumulować, a niekoniecznie tutaj uciekać z inwestycji. Drodzy widzowie, to wszystko na teraz. Bardzo Wam dziękuję za obecność, za wysłuchanie materiału do końca.
Przypominam o zostawianiu kciuków w górę, subskrypcji, przypominam o możliwości głosowania w konkursie Invest Cuffs do już 19 marca, czyli jeszcze nieco ponad miesiąc tylko możecie głosować. Za oddany głos otrzymujecie wejściówkę na konferencję na żywo, konferencję offline w Centrum Kongresowym ICE w Krakowie. Przede wszystkim spójrzcie na kategorię Dziennikarz Ekonomiczny oraz YouTuber Rynku, gdzie pojawiły się moje nominacje. Dziennikarz Ekonomiczny Marcin Podlacki tutaj jako reprezentant telewizji biznesowej, a YouTuber Rynku Marcin Podlacki jako reprezentant tej naszej społeczności, kanał Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj, no i też grupa na Facebooku, do której Was zachęcam do dołączenia, właśnie też Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj. Przypominam, że możecie wspierać nasz kanał, jego rozwój poprzez właśnie dołączenie do grona wspierających. Wszystkie linki stosowne znajdziecie w opisie na naszej grupie facebookowej. To lista wspierających naszą społeczność ze stycznia, a wszystkie osoby wspierające w lutym będą wyświetlane przez cały marzec w analogiczny sposób i już teraz z góry dziękuję. I na koniec przypominam o kciukach, subskrypcjach, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby być z wszystkimi treściami na bieżąco. Przypinam też materiał o Charlie Mungerze, a więc jeżeli będziecie mieć chwilę, zachęcam do przesłuchania też tej treści, która już w sumie pojawiła się na kilka dni po śmierci Charlie'ego Mungera tutaj na kanale, więc już kilka miesięcy temu. Do usłyszenia.